Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałem pokazać, jak za pomocą zwykłego pilnika do metalu można w ciągu 5 minut zaadoptować nasz uniwersalny kapiszonownik przeznaczony do Remingtona New Army do ładowania również Coltów. Dzisiaj zakupiłem specjalnie na tą okazję Colt New Army model 1860 Uberti. Nowa sztuka, jeszcze nie strzelana. I pokażę Państwu za chwilę, jak go naładować zmodyfikowaną wersją naszego kapiszonownika. Na czym polega modyfikacja? To jest wersja zmodyfikowana, to jest wersja sklepowa. Jak widzicie, głowica jest leciutko spiłowana z przodu. Leciutko spiłowana tak, żeby pasowała i do Colta, i do Remingtona w tej chwili. Po prostu został zdjęty materiał pilnikiem delikatnie z przodu głowicy. I dopasowana została do Colta. A więc tu mamy Colta, Remington, przepraszam, Colta Uberti, uniwersalny kapiszonownik, Polish Capper, oryginalny. I ładujemy. Góra, dół. Pojawia się kapiszon w okienku. I teraz bez problemu wciskamy kapiszon na kominek. Bardzo mocno wchodzi, nie trzeba nic więcej robić, dopychać ani no nic nie trzeba robić. Można od razu strzelać. Proszę bardzo. Pak. I jest załadowany. Także w tej chwili mamy kapiszonownik, który supportuje i Remingtona, i Colta, jeżeli ktoś chce adoptować. Proszę bardzo, bez problemu. A więc widzicie Państwo, załadowałem trzy, akurat trzy tu założyłem, bez problemu na Colta. I tym samym kapiszonownikiem obsłużę, w tej chwili to jest ta zmodyfikowana, przycięta wersja, przycięta lekko głowica, obsłużę oczywiście Remingtona, tym bardziej, tak? Czyli po prostu o. I siedzi kapiszon na kominku. Czyli jest to już w tej chwili najbardziej uniwersalny kapiszonownik, bo obsługuje wszystko. Colty, Remingtony i tak dalej, i tak dalej. A więc tak to wygląda zmodyfikowana głowica. Lekko z przodu przycięta. I możemy obsługiwać Colta. Dziękuję, kłaniam się.